Witajcie na kolejny odcinek. Dzisiaj Samira na solo linii. To jest pewne, bo Sett i Pantheon idzie tego bota. Nie wiem dlaczego Sett bot, ale okej, nie będę wnikał. Tam są jakieś większe levele, to się niby dwie siódemki są, ale z drugiej strony to wiecie. Z dystansem podchodzę. Dobra. Więc albo mid, ale raczej top, bo pewnie Lux mi się wpieprzy na linię. I będę grał na Kennena w zamian, więc okej. Z Ignited. No. I dlaczego wziąłem Blindy, bo pierwszy raz gram Samirą i nie mogę ogarnąć skilla i takie jakby jak łatwo <coughs> o kurde. Jak łatwo podejść, jak łatwo skajtować, jak szybko rozbić pasywkę i móc użyć erki. Ale ja szybko wbił siódemkę w ogóle, 60 tysięcy. Nie, no nie ważne, tylko wejdy grają. Bo boją się, że banują swojego czempiona i dupa. I będą useless. No tu pół miliona MF-ka, no ale to wiecie, no. No kometa, no to. Bo Dark Harvest Kometa, właśnie ta MF-ka. Regularnie teraz jest grana. Ja wziąłem sobie Conquerora. Tam ma ich bardziej Ogre Mastera, przynajmniej lepszy rune niż Hail of Blades. Chociaż z drugiej strony. Z drugiej strony też nie jest to jakieś katastroficzne. Katastroficzne. No zobaczymy, gdzie pójdzie po prostu Lux. Jeżeli Lux pójdzie mida, to po prostu pójdę topa, nie będę się kłócił, bo w zasadzie ona nic nie napisała, no i takie pisanie gościowi, który pewnie to najprawdopodobniej wszystkich wycisza od razu, to nie ma sensu. Dobra. To tam jest. To Vegal z Electrocute myślę, że nie będzie działać. No, Yasuo Conqueror niby. Kennen ma katastroficzne runy, więc tutaj jest plus. Mogę, jak to uda mi się, może uda mi się tego Kennena wykajtować. Ale Samira wydaje mi się jedynym AD carry, oprócz Vayne, która faktycznie może pójść na solo linię. Dlaczego? Bo po pierwsze ma ataki na blisko, więc które zadają więcej, więc dla takich czempionów bliska typu, nie wiem, chociażby nawet i Yasuo. Naprawdę jest dobra. No dobra, Q to jest ten wystrzelił pocisk, E to jest doskok, W to jest wirujące ostrze. Wezmę Q. Dobra. Wezmę Q, wezmę to, wezmę to, wezmę to, dobra. Jak oni idą premade, spoko, niech idą premade. Zobaczymy, gdzie Lux idzie przede wszystkim. Niech pójdzie Lux.
W każdej walce kieruję się dwoma zasadami.
Dobra, idę. Idę topa.
Pozwolenie.
Bo to jest premade bot miał być. O, ona idzie zresztą mida.
Pieniądze kupią pistolet albo dwa. Dreszczyk
Aha, dobra, to idę, ja to idę w takim razie tą. To idę na mida, bo mid jest wolny.
30 sekund.
No to bo. No niech Lux ci pomoże, ja ci. Dobra, już.
Nie, ona mi się wpieprza na linię. Lux report.
Drzemie królowa. Pojawiły się stwory.
Go out. No, teraz idę. To jestem sama na linię, czyli będę pomagać. Teraz idę, bo jestem na topie.
Wyniesieni myślą, że mój lud jest ich własnością. Mylą się.
Siedź na tym idzie i nie płacz.
Wszyscy zawsze wypytują mnie.
Dobra, ostatecznie top.
Prawa ręka?
No już nie wkurzyła ta Lux.
Lewa ręka, zamiast na plecach.
No ja już reportuję za to, że sama sobie to <laughs> Boże święty, no. Dobra, napisałem mid, poszła mida. No to nie. Teraz, ale...
Ach, cudownie byłoby strzelić przeszłości prosto w twarz.
O ty chamie przybrzydły.
Niebezpieczeństwo ucieka ode mnie.
No dziękuję. No nie musiałem praktycznie nic palić. Tak naprawdę... Grzym. No i do niego podejść już flash nie ma. No to dobrze.
Zalety? Mam kilka. Wady?
Dobra, jest W. Przyda się, bo jak mogłem sobie combo usunąć.
Trochę więcej.
No, musiałem za ciasno.
Nareszcie coś się dzieje!
No i łatwo. Nie wiem, czego on tutaj oczekiwał, że przepnie się i co? I nie zrobi tak łatwo? Nie wiem, o co mu chodziło.
Imperium ceni sobie siłę. Ja cenię sobie styl.
Dobra, nie będę ten, niech się rozbije mu fal.
Dogadamy się.
Się cofnę.
To zajęło lata praktyki. Każdemu oprócz mnie.
Robimy łuk, tu. Lifesteal wydaje mi się, będzie wtedy najlepszy, bo mam stać mnie. Dobra. No i samym lifestealem wracamy na linię. Zobaczymy, jak pójdzie. Dobra, ja sobie tu poustawiam, niech będzie tak, set widać, że się farmi.
Nie stworzono mnie do wygrywania, lecz do podbijania.
Sam ja idę tak, okej. Okay. U nich, Ken, tak. Tak jest, ustawię, żeby szło. Tak, tak. Tam jest Veigar, okej, czyli tak.
Lux. No dobra, zobaczymy, zobaczymy. W farmie to no to ja będę niszczył tego topa, bo jestem tu pewnie najbardziej doświadczonym graczem.
Raz jestem bohaterką, raz złodziejką.
Chociaż widzę, że ten botlane też nie gra źle.
Wszystko zależy od tego, jak na to spojrzeć.
Jak to? Żeby sobie jakoś radzić na setem na bocie farmiąc się, to naprawdę trzeba mieć wyczyna, bo tamten musi być nubem totalnym.
Ha! Jestem różą, która przetrwała na pustyni.
O ty chamie, nie spodziewałem się, że trafi.
Wszyscy mi powtarzają, żebym się ustatkowała.
No.
<laughs> To nie w moim stylu.
Co? Dobra, wezmę zaraz.
Natychmiast schodzisz, przegryzasz
Dobrze, zaraz zrobię, no.
To jest ważniejsze niż to twoje zadanie, Michałku. Walczę na własnych warunkach.
No to jest takie ważne, czy wezmę teraz, czy później?
Ja nie pracuję. Ja wymiatam. Nadążaj! Przybywasz tu tylko po to, by umrzeć? Hmm? Ha! To tak jak w Teresji. Ha! Ostatnia osoba, którą kochałam, stwierdziła, że jestem nierozłączna. Jej strata. Ha! No, no, patrzcie państwo.
Fuck.
Grzeczne kobiety niczego nie osiągną w nocy.
Ja.
Nie.
Przeciwnik pokonany.
Nie.
Egzekucja. Udało ci się zabić wroga.
Okej, no nie wiem, jak to używać. No i łatwo 2-0. 50 farmy.
Przeciwnik pokonany.
O, a to co? Strzelnica.
To mnie dodatkowe jakieś AP zadaje. Ta, dodatkowe AP jest blisko.
Nigdy nie brakuje mi stylu.
Dobra, ja się cofa, nie ma many. No, no mu też mi brakuje. To spróbujmy <coughs> zebrać. Jezus Maria, co mi się dzieje dzisiaj.
Korzystaj z okazji!
No to Erka w ogóle wykorzystuje manę, okej.
Sojusznik pokonany.
A zachowałem cały czas Ignite'a.
Nie ma nic bardziej zabójczego niż wygoda.
Sojusznik pokonany.
Delikatny ping, mam nadzieję, że mogę okej, jeszcze tam zrobił, niestety nic.
Sojusznik pokonany.
Ale już widzę, że awans już weszł od razu. Spoko.
Dlaczego mam być przeciętna, skoro mogę być brutalna?
No niewiele mi brakuje, 200 golda.
Seryjny zabójca.
Dureń.
No łatwo. Idziemy puszować dalej. No to ma na strony mix.
Chyba zrobię sobie tatuaż, żeby się upamiętnić.
Kurwa, złapał. Próbuję zabrać mu czas.
No może na jakiemu szczęściu mnie złapał to ostatnie kół, zbaleniec. No zabrałem jak najwięcej czasu, no żebyście go mogli zabić.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
No nie jest zafidowany, on po prostu mnie dobił.
Sojusznik pokonany.
Niech okazuje się, by to on jest słaby, zaraz go wyjaśnimy. No ile czasu już zabrałem mu, tylko no niestety zyskał dwa fragi. Aha, i to są z blisko, że będą siedzieć ten.
Myślą, że zabijam dla sławy i fortuny.
Idę. No fajnie nafidowany Yasuo 4-1-1.
Wszyscy inni.
Ja tam idę, tak czy siak. Nie mogę odznaczyć erki, kiedy nie mogę jej użyć? Serious? LOL? Nie wiem.
Myślę szybko!
Przeciwnik pokonany.
Uchodźcy z tej etykietki czerpię swoją siłę.
No zaraz nafidowany. Chociaż jeszcze nie ma itemów.
Przeciwnik pokonany.
No dawaj! Sprawdź, co potrafię.
Sojusznik pokonany. Udało ci się zabić wroga. Koniec serii.
No nie żyjesz.
Na twoje szczęście jestem ostatnią rzeczą, jaką zobaczysz. Gdy ryzykuję, czuję, że żyję!
No i chłop nie żyje. 2 zabójstwa, 5-1.
Za wolno!
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Nie zadzieraj ze mną!
Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Dobra, wbijamy tu kolejny ten.
Pistolety i miecze idą w parze jak ryż i szafran.
Ostatniego jednak nie będę brał. Dobra, skąd do Towera po prostu. To jest... Tak wiem, bot co robi. No, niby nieźle. On wróci mocniejszy. Ta, ma już łuk lecz także.
Jestem piękną.
Sojusznik pokonany.
Dobra.
Przeciwnik pokonany.
Zacznie się rozruba.
Sojusznik pokonany.
No dobra, nie mogę się ruszyć, fajnie.
Pokonany.
Fajnie, fajnie, że ja nie mogłem się ruszyć.
Nigdy nie
Serii.
Fajnie. Naprawdę fajnie, że nie mogłem się ruszyć.
Pokonany.
No, nice bug. I can't rush. <laughs> Nie mogłem się ruszyć w ogóle, miniony chyba mnie zablokowały. Nie jest taki 2, no bo 5-2-2, jest teoretycznie deko lepszy. Tutaj mam trochę farmy coś więcej, więc.
Uważajcie, chłopcy, dziewczęta i wszyscy inni. <laughs> Samira wróciła!
It's okay, let's go dalej. Ale mamy lepszą sytuację, wydaje mi się, tam oprócz Yasuo tego.
Dorastałam, moja mama nauczyła mnie jednego. Śmierć nie jest najstraszniejsza.
To sobie poradzę.
Za to gniew matki tak.
Majster nam idzie. Idę tego Kennena zniszczyć. On ma 0,5, więc on nie dostanę za niego zbyt.
Seryjny zabójca.
Następny oddech może być twoim ostatnim.
Ej, chamie, przecież nie chciałem W używać. Znaczy we dwójkę sobie radę, po co ja mam tam przyłożyć?
Nawet nie muszę otwierać oczu.
Wiem, o tobie już. Może pomóc. Go, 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 go on.
Mam nadzieję, że to plany.
Seryjny zabójca.
Go idę wygonić. Szkoda. I chyba ktokolwiek.
Życie jest proste. Strzelasz albo tracisz szansę.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Udało ci się zabić wroga.
Dobra, to był mój frak.
Nie jest mi przykro.
No na film, żeby udało mi się go zgarnąć.
Niektórzy wybierają stal, inni naboje.
Dobra, dobra, let's go dalej.
Ja wolę jedno.
6, 2, 1 ma. To jest dobre statystyki. W porównaniu do ostatniego jeszcze, bo ten z ogarem. Chociaż nie aż taki. Nie wiem, czy gdyby jeszcze sobie go rozwalił, ale.
Przeciwnik pokonany.
Dobra, puszuję. No, ja dobra, to tańcuj.
Przeciwnik pokonany.
Wystarczy mi tylko jedno oko, by trafić w mój cel.
Sojusznik pokonany.
No, master dwóch zrobi. Chyba zostać jakieś plus dwie, ale wątpię.
Udało ci się zabić wroga.
Mój czas jest cenny. Twoje życie. Jestem różą, która przetrwała na pustyni.
Spustoszenie. Koniec serii.
Dobra, tamten master zginął. Nasz majster zginął, tamten też.
Wyglądasz obiecująco. Niebezpieczeństwo ucieka ode mnie.
Koniec serii.
Nie umarłam
Przeciwnik pokonany.
Nic się nie leczyłem, nic.
Koniec serii. Koniec serii.
Majster jest zafidowany.
W drużynie przeciwnej. Przeciwnik pokonany. Dwa trupy.
Nasz majster też jednak robi robotę. Macie 3, 2, 7, 3, 5, 7, a 7, 3, 1, 7, 4, 4.
Żyj szybko,
Dwa trupy.
A, dobra, tamten.
umieraj.
A, bo nasz master jest bardzo nieofidowany.
Wyznawcy wyniesionych spalili mój dom. Nie oczekuj więc ode mnie, że będę wyznawać czyjeś ideały.
Dobra. Teraz powinienem się już wystarczająco dużo leczyć, ale nie wiem, no to rozbiłem, zrobiłem wszystko, ale ten master. Aha, dobra, okej. Już jesteś, to idę tam. Nie wystawił go Heralda.
W każdej dziewczynce drzemie królowa.
Ja się boję tego mastera, on jest nafidowany.
Pizza to gitar przecież.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
To moje najgorsze zachowanie.
Nie do powstrzymania. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Kennen ma 0,8, czy nie zależy żadna, bo pierwsza fala.
Ja nie pracuję.
Dominacja.
Ja wymiatam.
Dobra, niech latają wszyscy.
Nie?
Nie mam tam, ja to rozegram.
Doskonale. Nie stworzono mnie do wygrywania.
No, plastyku zaraz swoje. Mnie krwi, pasywka krwi, to bym na pewno zrobił.
Udało ci się zabić wroga.
Twoje pistolety są teraz lepsze.
Dwa trupy. Zostałeś pokonany.
Dobra, i tak zginę. Ja będę tańczyć wokół nich, denerwować. Ja jestem bardzo nafidowany. 10-4-1. Tylko Master jest chyba bardziej nafidowany, bo ja z drugiej strony mam najwięcej farmy, 155, więc chyba 124. A, to jest poszukiwania Mastera.
Przeciwnik pokonany. Dwa trupy.
Nice, zrobione.
Uwierz mi, bywało.
A, no Master to proste akurat.
Darius, Wayne. <laughs> Te imiona niewiele dla mnie znaczą.
A nie, jednak to szare nie robimy, dobra.
Odpowiadam tylko przed sobą.
Dobra, go mid, póki Lux, nie wiem, co ona robi, nic nie robi. Jeszcze parę na nim. Aha, no jednak robię, no to let's go.
Wyniesieni myślą, że mój lud jest ich własny.
Udało ci się zabić wroga.
Chodziłam. Wszyscy mi powtarzają, żebym się ustatkowała.
Gdzie on jest?
<laughs> To nie w moim stylu.
No tu jest, dobra, zamknę go.
Udało ci się zabić wroga.
Ziomek do wiatru.
Trzy trupy!
Nie ale ostatnia osoba, którą kochałam, stwierdziła, że jestem nierozważna. Jej strata.
Twoja drużyna zniszczyła. Przeciwnik pokonany. Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Chyba zrobię sobie tatuaż, żeby to upamiętnić.
Nie do powstrzymania.
Na twoje szczęście jestem ostatnią osobą, jaką zobaczysz. Nie powstrzymuj się! Ja nie mogę.
Przeciwnik pokonany. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No dobra.
Dominacja. Unicestwienie.
Przeszkodziłam ci? Tak. Jest.
Twoja drużyna.
No dobra, chyba kończyć trzeba. Dobra, GG.
Zwycięstwo!
Łatwo.